Przepiękny jest ten zachwyt Izajasza nad stworzeniem. W kilku miejscach tej księgi są takie wątki, które bym nazwał wątkami astronomicznymi czy kosmologicznymi, gdzie właśnie autor biblijny mówi: spójrzcie na niebo, popatrzcie w górę, kto stworzył gwiazdy, kto stworzył słońce i księżyc, kto w szykach prowadzi wojsko i woła każdą gwiazdę po imieniu. Spod takiej potęgi, która to stworzyła, olbrzymiej siły, nikt się nie, nie wymknie. Mądrość tego, kto to stworzył, kto to zrobił, jest niezgłębiona. On się nie męczy, on się nie nuży, ten tajemniczy stwórca wszechświata. Etienne Gilson, jeden z naj, takich bardziej sprawnych mediewistów i znawców myśli świętego Tomasza, w dwudziestym wieku w jednej ze swoich książek, jeśli dobrze pamiętam, Bóg i filozofia, albo, albo o książce o ateizmie, właśnie powiedział, że właściwie każdy, kto by w rozgwieżdżoną noc leżał sobie na trawie i patrzył właśnie na piękne, cudowne niebo, na gwiazdy rozsiane po nieboskłonie, to w każdym musi się, w każdym człowieku, w każdym człowieku na taki widok musi się wzbudzić jakaś przedziwna refleksja nad tajemnicą świata, nad potęgą, nad jego wielkością. I może zakiełkować właśnie myśl, a kto jest tym, który to stworzył? Kto w szykach prowadzi to wojsko, które od milionów lat porusza się po niebie? Kiedy zgłębiałem zarówno kosmologię Arystotelesa, jak i potem kosmologię średniowieczną i zobaczyłem, jak w Boskiej Komedii u Dantego bardzo jest ważny ten wątek astronomiczny, jak Dante opisuje konstelacje niebieskie, jak opisuje pozycję słońca, gwiazd w czyśćcu, na górze czyśćcowej, a potem w niebie, to zrozumiałem, że ci ludzie, którzy żyli wtedy osiemset, dwa tysiące lat temu, jakby dostrzegli niezmienność przyrody, świata właśnie astronomicznego, wschody i zachody słońca, zaćmienia księżyca, poruszanie się gwiazd po niebie, dostrzegli jego niezmienność, jego doskonałość I widzieli, jaka jest różnica pomiędzy tym światem, światem niebieskich obiektów, których jeszcze wtedy nie rozumieli, ale czuli zmysłowo, jak to jest ważne, a zmiennością świata, w którym my żyjemy. Zrozumieli, że tutaj są wojny, przewroty, że nasze życie jest nikłe, że w jednym dniu, szczególnie tamci ludzie to doskonale wiedzieli, w jednym dniu może mnie nie być, może nie być całych miast, może przyjść zaraza, wojna, pożar, a niebo się będzie obracało każdego dnia, tygodnia, miesiąca, roku. I to jest właśnie ta doskonałość świata nadksiężycowego, jak nazywa go Arystoteles. Oni go dostrzegli. A autor biblijny mówi, to musi być jakaś ręka, jakaś mądrość, jakaś siła, która ten doskonały świat porusza. I właśnie ta mądrość biblijna, ona jest dla nas kierunkiem, ona jest dla nas wyznacznikiem, bo czym bowiem jest sztuka? Oczywiście w takim najprostszym znaczeniu, najprostszym, jest próbą naśladowania doskonałości natury, ale nie tylko. Byłaby to bowiem tylko sztuka odtwórcza. W tym musi być także potencjał człowieka, jego siła, mądrość, jego zapał, jego gorliwość, który nie tylko naśladuje naturę i pragnie oddać jej piękno, surowość czasem, czasem jej niezwykłość, ale także chce w tej obserwacji dostrzec jakąś egzystencję ludzką, jakiś tragizm czasem człowieka, a czasem jego radość i piękno. Dlatego bliskie są nam w naszym środowisku właśnie te wątki. Wątki zachwytu nad światem i refleksji, którą ten zachwyt wzbudza, ale także tego, że to nas do czegoś zaprasza, to jest jakimś zobowiązaniem. Świat natury nie jest nam dany bowiem tylko do kontemplacji. Gdyby tak było, nie padłyby słowa w Księdze Rodzaju, które padły, przypomnę, przed grzechem Adama i Ewy. Oto czyńcie sobie ziemię poddaną. Błogosławię was, Adamie i Ewo. Bądźcie płodni, rozmnażajcie się. Ziemia jest waszym domem, jest jakby oddana wam w gospodarstwo, we władanie. Tak rozumiała to właśnie Księga Rodzaju i tak rozumiemy to do tej pory. Grzech niestety zranił tę pierwotną harmonię.
To człowiecze włodarstwo sprawił, że pojawiło się zabójstwo, nieprawość, zazdrość, niegodziwość i śmierć. Ale sama, samo pragnienie dostrzeżenia dobra natury, jej piękna, odtworzenia i wyciągnięcia refleksji z tego świata, kontemplacji, to jest cały czas nam bliskie i dla nas ważne. Autor biblijny do tego nas zachęca. Ale Jezus w Ewangelii dodaje jeszcze jedną rzecz, która nie jest tak mocno, wydaje się tak mocno wprost podkreślona w Starym Testamencie, ale w postawie Jezusa w Ewangeliach jest zaznaczona bardzo wyraźnie, bardzo mocno. Kto chce iść drogą ewangeliczną, musi przede wszystkim zobaczyć, jak, jaki jest Jezus, kim jest Jezus, jak postępuje. I całkiem niedawno, chociaż mam już prawie pięćdziesiąt lat, to całkiem niedawno, dosłownie kilka lat temu, co potwierdza, że człowiek uczy się całe życie i czasem niezbyt mądry umiera, jedna z sióstr zakonnych zwróciła mi uwagę, że to jest jedyne zdanie z tego fragmentu jedenastego rozdziału Ewangelii Mateusza w Nowym Testamencie, w którym wprost Jezus mówi: macie mnie naśladować. Uczcie się ode mnie. Wprost mówi. Znaczy nie można wyraźniej powiedzieć. To jest najbardziej pedagogiczny tekst Jezusa. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. I to jest wprost powiedziane. I ja dość późno to pojąłem. Nie mówię, że wprowadziłem to w życie, ale w ogóle rozumem to pojąłem dość późno. Dopiero zobaczyłem to zdanie, które przecież powtarzamy jako modlitwę: Jezu, cichy i pokorny sercem, uczyń serce moje według serca Twego. Ile razy tak się modliliśmy, ile razy w litanii powtarzamy do serca Pana Jezusa te treści. A jednak do mnie dość późno dotarło, że tutaj Jezus mówi wprost: ode mnie się ucz. Jestem cichy i pokorny sercem. Oznacza to, że ta godność osoby ludzkiej, twórcy, rządcy, tego, który we władanie dostał świat od Boga i Bóg mu pobłogosławił, że jednak ten człowiek to korona stworzenia, jak czasem mówimy, on musi mieć w sobie tą Jezusową pokorę. Musi mieć tę cichość, aby zrozumieć, że choć jest twórcą, choć ma w sobie tę moc, której nie ma natura, nie mają drzewa, nie mają zwierzęta, nie ma kosmos, tak piękny nie ma. Że tylko człowiek ma tę twórczość, człowiek ma tę siłę, człowiek ma tę moc. To jednak musi mieć w sobie właśnie to wezwanie. Ucz się ode mnie, mówi Jezus. Bądź cichy i pokorny sercem.
I drugie wezwanie, które jest w tym krótkim fragmencie. Ponieważ droga, którą idziemy, mówi Jezus, jest drogą utrudzenia i obciążenia. I znowu znalazłem ładne takie rozróżnienie utrudzenia, ponieważ to nie jest łatwa droga. Ścieżka jest kręta, a brama wąska Królestwa Bożego, a szeroka i bardzo taka wygodna jest ścieżka pożądliwości. Czyli to jest jakieś utrudzenie, na które człowiek się zgadza. Tak, to będzie trudna droga. Nie jest łatwo być człowiekiem sprawiedliwym, prawym, spokojnym, cierpliwym. To, to jest trudna droga. Jesteśmy tą drogą czasem mocno utrudzeni, ale jesteśmy też obciążeni. To obciążenie, że jednak prawo Boże, ono daje nam wskazówki, ale czasem, trzeba to przyznać, nie jest łatwym brzemieniem, jest ciężarem. Jest pewnym wyzwaniem, które musimy w sobie jakby uświadomić sobie i znaleźć siłę. To nie jest łatwo dziś żyć według prawa Bożego. To jest uciążliwe, to jest trudne. Kultura w tym nie pomaga, cywilizacja w tym nie pomaga, media w tym nie pomagają, a my chcemy iść tą drogą. Utrudzeni i obciążeni jesteście, mówi Jezus. Tak, trzeba zdać sobie sprawę. I na koniec przychodzi z pomocą Izajasz. Jego mądrość, mądrość Stwórcy Wszechświata, który wszystkie gwiazdy wzywa po imieniu i prowadzi w szyku jak wojsko. Jego mądrość jest niezgłębiona i On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Męczymy się i nużymy, chwiejemy się i słabniemy, ale jeśli zaufamy Panu, odzyskamy siły, otrzymamy skrzydła jak orły, biegniemy bez zmęczenia, bez znużenia idziemy. Piękna jest ta komplementarność Starego i Nowego Testamentu. Piękna jest ta cudowna aktualność dobrej nowiny. Choć życie rzeczywiście jest trudne i męczące, a droga pokory i prostoty niełatwa, to Pan daje nam siły, abyśmy szli z nią radością. Amen.